Ej, co to do mnie? Mam. Czemu ja tak jestem <laughs> I czemu ona mi pisze i wiadomość tak. <laughs> Cześć wam! O nie! Cześć wam. No co jest? <laughs> Ojej, to się nagrywa. Cześć! Przepraszam za ten tak. O ja cię nie wiem, co powiedzieć. Cześć! Witam was wszystkich. I ten powiedziałam moje zmyłki. Tak straszne zmyłki. A więc zapraszam do oglądania mojego filmu. Najpierw mam wiadomość do Klaudii Kitty. A wiadomość jest taka. Ups, muszę iść na kolację. Nie, nie muszę. Ja go dopiero jak mama mnie zawołała. No znowu mi się nie Tak przyciszyłam. O tak, tata mnie woła. PS, zobaczymy się. No tak, a ta wiadomość od Klaudii, do Klaudii Kitty, sorry, jest taka. Klaudia, wiesz, że Nicolas Catfox, co napisałam ci w komentarzu, że on ci do ciebie podawała na Star Stable i powiedziała i waliła to później na swoją siostrę. Ale ona w ogóle jest fajna. I dodał się do ignorowanych, masz followowanych Nicolas Cat. To w ogóle fajna dziewczyna, tylko jeden raz się podęła, bo chciała po prostu uzyskać małą sławę. Ale żeby już na Instagramie tak publicznie, gdzie jest więcej osób, tam są jeszcze dorośli. No to jest już straszne. Wiesz, ktoś mi ciebie tak podaje tutaj. Naprawdę. To straszne. I uzyskałeś taką sławę, że tak przyciągasz ludzi. Kurczę. I Amelia nie byłam, no to ten, ja mam ją w klubie. Pokażę ją. Oczywiście, ja nie kłamię. Może gram na swoim drugim koncie, bo się ich pewnie inaczej nazywa. Pokazać wam? No. Naprawdę błąd sieci. Ogóreczek. Fajna tapeta.
Niestety, ale dzisiaj pogramy. Niestety, ale dzisiaj pogramy. <laughs> Niestety, ale dzisiaj pogramy w Wizard 101, ponieważ nie będę ponownie włączać. Co? Najpierw krótka wiadomość.
Co sam tu robi?
Usmaż mi jajecznicę, od drugiej nic nie jadłam.
Dobra.
Czekaj, czekaj.
Ta?
Myślałeś, że złodziej włamał się do nas i jest w moim pokoju i jako broń chwyciłeś odkurzacz?
Mhm. No jasne.
Jesteś chory.
Czyżby?
No oczywiście, właśnie po kolei.
Masz komu się uwolnić. A je, nie możesz! Odkurzacz zombie! A, nie ucieknie!
Mojej przyjaciółki tu nie ma, ale jak przyjedzie, to na pewno nas pozdrowi.
I co, na serio mnie nagrywasz? Tak. To szpiegowskie okulary.
Nie wiem, po co jest to coś, ale to nacisnę.
Miniaturowa kamera jest tutaj, a z tej strony jest pamięć, która mieści aż 6 godzin nagrania.
Dobrze wyglądam?
O ja cię to przesuwa myszkę.
Doskonale. Gibi.
Nie wiem, czy kumacie, gdzie jest myszka.
Hej, hej, para młodych foczek płynie obok.
Widzicie?
To może takie zrobione na śniegu.
<laughs>
Stary?
Aha, sorry, jeszcze troszkę.
Hej.
Bugi i triki, co, które może zaprezentuję w następnym odcinku, ale postaram się jeszcze dzisiaj.
Jest to git! Dzwoń po mamę! O matko, koleś zabrał mi ze 300 dolców. Gnojek. Dzwoń po gliny. A ty sprawdź kamerę, czy mamy dobre nagranie twarzy. Jasne.
Ej, Gibi! Już poszedł, możesz wyjść.
Ale był szybki. Wszyscy okej? Ej, Tibo! Co? Ktoś odciął kable od kamery. O rany, nie mamy go na nagraniu? I jeszcze muszę kupić nowe kable?
Hej! Masz tego gościa na nagraniu.
Ja.
Te okulary mają małą kamerę, o tutaj, która nagrywała bez przerwy.
Zalewa. Sława. Ihe, dzielny chłopak. A wiesz co? Masz tu kup.
Kup 12 koktajli, a na 13 masz 10% zniżki.
Tak. <laughs>
Ej! Sam! Sam! Cześć, Karl.
Ale to nie ja nagrałem gościa. A kto go nagrał? On, ten chłopak, Freddie Benson. Freddie Benson.
Nie, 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 nie mam z tym nic wspólnego.
Jasne, że masz. Freddie Benson ma takie specjalne okularki, które nagrywają filmiki i tak go...
Przestaniesz powtarzać moje nazwisko, nie chcę, żeby te Młotek mnie szukał. Nie mam z tym nic wspólnego, nie jestem nawet Maggie Benson.
Ależ jesteś. Życie to twoja matka.
Korniszony!
Jeśli nie chcesz mnie tutaj, to spoko, ale nie wrócę do
Żartuję, to korki. Konopkowy, konopkowy.
Proszę!
Zbliżyłam i nie ubrudziłam ekranu. <laughs> Spoko, zbliżyłam mu tak.
Wiem, kim jestem.
I teraz oddalę.
Charlie, zaprosiłaś tu moją się pogodzić. Niczego w niej nie chcę.
Nie zasługujesz na mnie.
Po co mi zużyta stara?
Proszę. <laughs> O, kureczki.
Dobrze się przyjrzyj swojej przyszłości, mała, bo taka będziesz.
Ja nawet jestem daleko tego, ale przybliżyłam.
Moja przyszłość ma się